Gdybym wyjeżdżała na majówkę i planowała <laughs> grillowanie, z pewnością wzięłabym ze sobą te dwa produkty. Po pierwsze, zabrałabym wodę koralową. To jest taki sproszkowany koralowiec, zjonizowane minerały, które aktywują wodę, oczyszczają, uzdatniają ją do picia, przepłukują nasze ciało, zapobiegają infekcjom jelitowym. No i druga rzecz, którą bym wzięła, słuchajcie, to by był fan detox. To są takie saszetki ze sproszkowanymi owocami, które zabezpieczają naszą wątrobę, umożliwiają zjedzenie więcej, zachowanie zdrowia, nawet jeżeli stracimy umiar, czy to podczas jedzenia, czy to podczas picia. Także słuchajcie, te dwa produkty myślę, że są obowiązkowe. Wrzucę Wam tutaj link poniżej i korzystajcie, jeszcze przesyłka dojdzie do Was przed świętami.